Trzy kreatywne ujęcia na mieście przy pomocy gimbala Insta360 i iPhone'a 15 Pro Max w trybie filmowym. Tryb, który rozmazuje nam tło, a wyciąga osobę na pierwszy plan, którą nagrywamy. Pierwsze ujęcie zaczniemy dość nietypowo. Nagramy osobę, która idzie przez pasy, nagramy tylko jej nogi, żeby na razie nie ujawniać całej postaci, a całość nagram w 30 klatkach na sekundę, ponieważ ten tryb filmowy w iPhone 15 Pro Max umożliwia nagranie tylko w 30 klatkach. Niestety nie mogę nagrać w 60 i zwolnić o połowę, ale spróbujemy troszeczkę zwolnić mimo wszystko w postprodukcji dla lepszego efektu. Muszę sobie odwrócić gimbala, żeby był obiektyw u dołu, w ten sposób ustawić, kierować na buty. Tutaj w tym celu zablokujemy sobie na ekranie jeszcze autofokus, tak żeby mieć blokadę ostrości, żeby nam nikt inny nie wszedł w kadr i w tym punkcie właśnie skupimy swoją ostrość obrazu. Podczas tego kadru użyłem również trybu, który blokuje mi ruchy gimbala do góry, a umożliwia ruch gimbala tylko i wyłącznie na bok, żeby mieć większą kontrolę nad tym gimbalem podczas przechodzenia przez pasy. Na kolejnym ujęciu wykorzystamy sobie wyciągnięty statyw troszkę do przodu. Telefon ustawiony tutaj tak w takiej pozycji pionowej dzięki łamanej kolumnie i na tym ujęciu zrobimy takie wyłonienie postaci, czyli ja będę odjeżdżać telefonem do tyłu, a w tym samym czasie postać będzie się przesuwać do przodu i pokaże się dzięki temu w kadrze tak dość niespodziewanie. Uwaga, 3, 4. Dobra, kolejne ujęcie. Nasza modelka jest po drugiej stronie. Teraz zrobimy takie ujęcie boczne, idąc równocześnie, równolegle właśnie z osobą poruszającą się do przodu. I mam tutaj maksymalny zoom w trybie filmowym włączony, więc będę musiał uważać bardzo na stabilizację, żeby jak najmniej drgać gimbalem, żeby obraz po prostu nie był poruszony. Dobra, mamy to, teraz lecimy do komputera i spróbujemy to zmontować całość i coś fajnego z tego uszyć. Jeszcze nim wyeksportuję te pliki z telefonu, z iPhone'a do komputera, żeby nad nimi popracować, to można dokonać pewnej edycji jeszcze właśnie bazując w iPhone'ie. Tutaj w tym trybie filmowym, którego dzisiaj używałem, jest taka funkcja edycji tej głębi ostrości. To oznacza, że wchodząc sobie w edycję tego pliku, możesz regulować jeszcze tą głębią ostrości, która pojawia się na ekranie, czyli tym takim cyfrowym trochę rozmyciem tła. Tutaj klikając sobie właśnie na ikonkę przysłony, widzisz wskaźnik, którym regulując będziesz widział zmianę na obrazie. Tło będzie się rozmazywać albo wyostrzać, więc można całkowicie zrezygnować z tej funkcji lub też po prostu bardziej sobie jeszcze zaostrzyć postać na pierwszym planie, a rozmazać tło. Aczkolwiek tak jak tutaj jest właśnie wskazanie 4.0 przysłony, to jest to jakby taka standardowa, rekomendowana ostrość, która da najlepszy obrazek, ponieważ jak mocno rozmyjesz to tło, no to gdzieś już te kontury również zostają rozmazane w tym momencie postaci i widać takie lekkie zniekształcenia, dlatego preferowane ustawienie to jest tak gdzieś około tych 4, nawet może być troszeczkę wyżej. Ja zostawiam te 4, I w taki sposób eksportuję pliki do montażu. Tak wygląda dzisiejszy króciutki timeline. Trzy przycięte już klipy, dołożona ścieżka dźwiękowa audio. Tutaj mamy u góry obrazek. Zobacz, jak on wygląda po lekkiej korekcji ustawień koloru i trochę rozjaśnienia obrazu, dodania troszeczkę, podbicia trochę kolorystyki. Taka jest różnica pomiędzy wyjściowym materiałem z iPhone'a a po tej korekcji. I jeszcze dodatkowo włączymy efekt taki dodatkowy, którego tu użyłem dla lepszego obrazka, więc to zastosowałem w całym klipie. W pierwszym ujęciu, przechodząc przez pasy, wspomniałem o zarejestrowaniu ujęcia w trybie drugim pracy gimbala. Ten tryb drugi pracy gimbala oznacza to, że wszystkie ruchy telefonu do góry czy na dół, czyli wychylenia takie pionowe są zablokowane, a rusza się on tylko w osi poziomej, czyli reaguje na nasze ruchy w prawo lub w lewo. To mi pomogło właśnie lepiej wykonać to ujęcie. Dobra, przejdźmy zatem do finału, czyli do tego krótkiego klipu wygenerowanego na podstawie tych trzech krótkich ujęć. Dodana ścieżka dźwiękowa, dodane trochę efektów. Zobacz, jak wyszło to finalnie. I daj znać w komentarzu, czy Ci się podoba i czy robić więcej takich poradników.